Yo, siemano ziomeczki, z tej strony wegzek. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym T F T i ogólnie zrobiłem obrońców na szóstce. To, co się dzieje, jest chore, ponieważ mój deck nie, nie jest prawie do rozwalenia. Tylko ten gościu ma ze mną szansę. Tylko F W D. Jest, są cztery multikonta.
Tak. Tak.
A no, jest ciężko naprawdę. Było ciężko na początku trochę, teraz jest coraz lepiej. Albo szpatułka, albo Sejuani i, um, i Ornn.
Łatwo nie dostaniesz miliona na wyrazie. Tak.
Kurnek szósta.
Jak twój Nautilus lepszy nie dostał żadnej.
Mm. Także lecimy na dobieranko.
Patrz, ma full H P.
Sprawiedliwość prawem lub
Dobra, jesteśmy na dobieraniu i zobacz, co to jest. Nic za bardzo ciekawego.
Ola.
Co? Nie. Teemo z plemienną.
Boże. E, do czego to dasz? Ja ci powiem, do czego to dasz. E, do Brauma. Będziesz mieć niezniszczalnego Brauma.
Bierzemy Teemo z plemienną.
Wiesz, czemu dać do Brauma plemienną? Bo Braum nie dość, że ma tarczę, to nie dość, że jest obrońcą, to jeszcze będzie plemienną.
Mhm.
Będziesz raz niezniszczalnego Brauma.
Ok, ok. Um, ogólnie nie umiem wyszukać w ogóle żadnego Brauma, dobra, nieważne.
Pokażmy im, gdzie są drzwi.
No, to teraz masz jeszcze bardziej niezniszczalnego, chłopie. Just na to. Boże, patrz na dek pod tobą. Diana. Ile bije ulti Diany?
Dobra, widzicie ten deck?
dwieście.
Ja go ogólnie porobiłem, on nie jest taki trudny do porobienia.
Ja, ja pinguję tutaj tajemnice praktyczne. S?
Dobra.
Pomóżcie.
<laughs> Dobra, lecimy z teraz T F T. O nie! Ten gościu może wygrać. Na pewno. To jest chyba jedyny, który wygrywa.
Tarcza mych miecze.
Przełamać ich krzyki! Dziś walczymy przeciw sobie.
Dobra, on był kiedyś najlepszy, ten Sasori G X, teraz spadł bardzo szybko. Determinacja Kolosa mogę tu dodać na przykład do Brauma albo Wukonga.
Ale on Brał. Brał.
Nie zawaham się! Dziś walczymy przeciw sobie. Jutro może będziemy walczyć razem.
Dobra ludzie, ja już jestem ogólnie pierwszy gościu raczej.
Halo? Ja powiem ci ciekawostkę. Wiesz co ma Fyd? Swaina na dwójce i Samirę na dwójce.
Mm. Yy, raczej go robię, chociaż nie wiem, bo...
I to przegramy.
A nie, Nautilus mi to totalnie skleczuje i Garen. Dobra, jestem drugi. Udało się, widzowie, jestem drugi.
Jest, jest Ork i Sejuan.
Czekaj chwilę. Czekajcie chwilę, widzowie. Dobrze, ja już po prostu... Mm, raczej to przegrałem.
No jeszcze płodny Niko. Masz Niko Helpa, ale to ci to da.
Mm, no, po prostu...
Braum na trójce jeszcze na dwójkę.
Nie ma niczego, no. No, Braum na trójce, on chce mnie dobić totalnie. On się nie pierniczy, on już chce to skończyć. Już chce zagrać następne T F T. To jest smurf.
Smult. No.
No ciekawe czemu akurat tą Samirę, jakby nie mógł Orn w inną postać.
Żyjesz.
Żyje cztery H P.
Nie będzie Herolda na odcinku, tak ostatni.
Naura Braum.
Jak nasz or... Ach, nie można wykorzystać legendy w sklepie.
Ale ja mam Orna. No. Dobra, już dla beki wykorzystam sobie to pomocniko na Ornie. Bo już i tak wiem, że to jest G G. O, kupuję tam Kencha, dodam tam Kencha do deku za Aatroxa.
A, jeszcze Martariusa ma trójkę chłop.
Nie no, no.
No ale ma trójkę łapna.
No ale nie zdążę. Dobra, ja już to przegrałem na pewno.
Napisz na czacie flash F.
G G. Także ludzie, to by było na tyle to z tego T F T. Wyszło dobrze. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do następnego. Cześć, cześć.